Konfiguracja klawiszy funkcyjnych. W Lightwave'ie, a co za tym idzie w modelerze, mamy tą możliwość, że możemy do dowolnej funkcji przypisać jakąkolwiek kombinację klawiszy. W przypadku grupy obiektów primitives, czyli obiektów podstawowych, do funkcji box przypisana jest kombinacja klawiszy plus i X, gdzie plus to jest klawisz Shift. Jeśli przyciśniemy klawisz Shift i X, funkcja box zaktywowała się. Wcisnę jeszcze raz kombinację klawiszy, funkcja jest nieaktywna. Przejdźmy teraz do zakładki Modify, ponieważ chciałbym Ci pokazać jeszcze dodatkową kombinację klawiszy, jaką jest właśnie ten znaczek, który widzisz obok literki T. Jest to znaczek odpowiadający klawiszowi Ctrl. Jeśli przycisnę klawisz Ctrl i literkę T, funkcja drag, czyli funkcja służąca do bezpośredniego przesuwania punktów, jest aktywna. Jeśli jeszcze raz nacisnę Ctrl T, funkcja drag dezaktywowała się. Przypisanie klawiszy funkcyjnych, kombinacji klawiszy do danej funkcji umożliwia nam okno konfiguracji klawiszy, które wywołujemy przy pomocy Alt F dziewięć. Okno to składa się z dwóch części. Po lewej stronie znajdują się wszystkie dostępne komendy w Lightwave'ie. Jest to grupa komend posegregowanych na poszczególne grupy, które możemy wykorzystać i przypisać do dowolnej kombinacji klawiszy, które znajdują się po prawej stronie. Spora ilość funkcji przypisanych jest, przyporządkowanych jest do danych klawiszy, do kombinacji klawiszy, ale jak zejdziemy niżej, zobaczysz, że cała grupa klawiszy, kombinacji klawiszy jest jeszcze wolna. Na dzisiejszej lekcji właśnie chciałem Ci pokazać, jak do dowolnego klawisza przypisać jakąś funkcję z grupy naszych komend. I tak, zamknijmy na chwilę okno konfiguracji klawiszy. Mamy tutaj model placu zabaw, który został zbudowany na podstawie e, trzech rzutów, ale to może być dowolny rysunek, jak będziesz budował jakikolwiek obiekt, a będziesz potrzebował do tego rysunku poglądowego, dzięki któremu będziesz mógł zachować zarysy obiektu, będzie Ci łatwiej rysować. To właśnie taki rysunek wczytujemy w oknie konfiguracyjnym Display Option wywoływanym przy pomocy klawisza D. Tutaj mamy zakładkę Backdrop i to jest właśnie ta zakładka, gdzie możemy do poszczególnych widoków modelera, w tym momencie mamy ustawiony układ quad, czyli czterech okien widokowych. Tu są właśnie wyszczególnione te okna widokowe, a tu mamy zakładki Image i jak widzisz, mamy wczytane trzy obrazki. Mamy widok boczny, widok front i widok góra. I jak widzisz, jak będę przekładał między oknami, to poszczególne obrazki przypisane są już do tych okien.
Obrazki wczytuje się bezpośrednio, możemy wczytać je funkcją Load Image albo możemy użyć Image Editor za pomocą funkcji Load wczytać dowolne obrazki w dowolnym formacie. Zamknijmy nasze okno Display Option, chociaż może jeszcze nie, nie zamykajmy, ponieważ chciałbym Ci pokazać, gdzie uaktywnia się właśnie wczytane w zakładce Backdrop obrazki. I tak właśnie w zakładce Layout mamy Show Backdrop. O funkcji tej już mówiłem przy okazji omawiania okna Display Option i zakładki Layout. Naciśnijmy Show Backdrop i za chwilę pojawią się właśnie, już nam się pojawiły schematy, na podstawie których budowany był ten obiekt placu zabaw. Jeśli je wyłączymy, wyłączymy, dezaktywujemy tą funkcję, schematy nam się schowają. A my byśmy chcieli przypisać dokładnie to, co przed chwilą widzieliśmy, czyli funkcję backdrop, show backdrop do jakiegoś dowolnego klawisza, żeby było nam łatwiej, żebyśmy nie musieli za każdym razem wchodzić w okno Display Option. Tak więc otwórzmy okno konfiguracji klawiszy Alt F dziewięć, poszukajmy wolnego klawisza. O, mamy tutaj klawisz U i klawisz X. Klawisz U jest trudniej ustawiony, jest cięższy do niego dostęp, a że będziemy często korzystać przy projektowaniu jakiegoś obiektu z podświetlania backdropu, więc ja bym proponował klawisz X, jest bardziej dostępny. Mamy już wybrany klawisz, pod który podepniemy funkcję. Teraz poszukajmy funkcji backdrop, a dokładnie funkcję, za pomocą której, tak jak tutaj, możemy backdrop włączyć lub wyłączyć. I to jest właśnie ta funkcja toggle backdrop on off. Zaznaczamy tą funkcję, klikamy lewym klawiszem myszki i po prostu przeciągamy. Tylko musicie pamiętać, żeby nie przeciągnąć pod e, żądany klawisz, tylko nad żądany klawisz, bo jeśli przeciągniemy pod, to zamieni nam w tym momencie pod e, z funkcją Rotate Tool. Więc przechodzimy nad klawisz X, puszczamy i już mamy przypisaną funkcję toggle backdrop on off do klawisza X. Sprawdźmy, czy nam to działa. Zamknijmy okno, naciskam klawisz X, chwilę czekamy i oczywiście pięknie działa. Funkcja idealnie nam zadziałała. Przycisnę jeszcze raz klawisz X i rysunki znikają. Tak więc widzisz, że wszystko jest OK i skoro jest OK, to tym miłym akcentem zapraszam Cię do kolejnej lekcji, w której omówimy konfigurację naszego własnego menu oraz menu podręcznego. Do zobaczenia!